Czy zauważyłeś, że im bardziej potrzebujesz mężczyzny, tym bardziej odchodzi? Ale kiedy w końcu się od niego uwolnisz, czy ten moment wraca? To prawie tak, jakby miłość była niegodziwą grą. Paradoks, którego nikt nie wyjaśnia. Przekazujesz siebie, poddasz się, starasz się pokazać, jak to jest ważne, ale zamiast zbliżać się, oddaje się, pozostawiając wrażenie, że zrobiłeś coś złego. A kiedy postanawia oddychać, ponownie się odrzucić, postawić się na pierwszym miejscu, nagle pojawia się ponownie, zainteresowany, jakby wzbudzony, jakby przyciągany siłą, którą sam w sobie znalazłeś. To nie jest przypadek. Wiele kobiet żyje w cichym bólu, wierząc, że muszą walczyć o uwagę, błagać o przywiązanie, kształt, aby kogoś nie stracić. Ale to, co się dzieje, jest wręcz przeciwnie. Im bardziej pokazujesz, że potrzebujesz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę z braku równowagi, tym bardziej czujesz ciężar potrzeb. I właśnie w tej pustce rodzi się odejście. To paradoks miłości, emocjonalna pułapka, która dezorientuje, boli i pozostawia niewidzialne blizny. Carl Jung powiedział już, że nieświadomość ujawnia więcej niż słowa. Mężczyzna postrzega, nawet bez sumienia, gdy kobieta przekazuje faul zamiast pełni. Czuje energię konieczności, a to go odpycha. Ale kiedy kobieta zostaje wybrana, gdy jej obecność nie wynika z braku, ale z obfitości, budzi w nim głębokie, niemal instynktowne pragnienie. W tej chwili pojawia się prawdziwa atrakcja. Być może to żyłeś. Moment, w którym, zmęczony próbą, postanowiłeś odpuścić, puścić i w tym momencie wrócił. Ale dlaczego tak się dzieje? Co jest w tej niewidzialnej grze między obecnością, wolnością i pragnieniem, która sprawia, że człowiek się zakochuje, kiedy go nie potrzebujesz? I właśnie dlatego zrozumienie tego paradoksu miłości jest tak ważne. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie jest to przesadny wysiłek, ale świadomość i samoocesyzacja, zaczyna widzieć innymi oczami dynamika między mężczyznami i kobietami. Jest to potężny klucz, który może całkowicie zmienić sposób, w jaki się opowiadasz, ponieważ im więcej wybierzesz, tym bardziej widzi cię to, czego zawsze szukałeś. I chce wiedzieć o tobie. Czy żyłeś w tej sytuacji? Już poczuł, że kiedy go potrzebował, odszedł, ale kiedy w końcu się zepsuł, uciekł. Napisz tutaj w komentarzach. Podziel się swoim doświadczeniem, ponieważ twoja historia może pomóc innym kobietom, które przez to przechodzą. Ta wymiana jest niezbędna do stworzenia społeczności siły, prawdy i uzdrowienia. Jeśli ten motyw ma już dla ciebie sens, nie zapomnij opuścić swojego podobnego, ponieważ pokazuje YouTube'a, że ta treść ma wartość i musi dotrzeć do większej liczby kobiet, które szukają odpowiedzi. Subskrybuj kanał, aby nie stracić następnych odcinków, ponieważ każdy film jest jeszcze jednym krokiem w tej podróży samoznywania i transformacji. Aktywuję również dzwonek, dzięki czemu otrzymasz każdą nową odbicie z pierwszej ręki. Budujemy przestrzeń odbioru i objawienia, w której psychologia Carla Junga znajduje prawdziwe życie niesamowitych kobiet takich jak ty. A najlepsze są jeszcze: miłość ma dziwny efekt, prawie okrutny w sposób, w jaki stawia nas w obliczu własnych ran i oczekiwań. Kiedy wierzysz, że desperacko potrzebujesz kogoś, aby był szczęśliwy, gdy poczujesz, że poczujesz się kompletny, tylko wtedy, gdy będzie on po twojej stronie. Przekazuje energię, która nie przyciąga, ale odpiera. Ta energia ma nazwę, której prawie nikt nie lubi usłyszeć. Potrzeba. Człowiek, świadomie lub nieświadomie, dostrzega tę potrzebę. Czuje ciężar tego oczekiwania, jakby umieszczony w cokole, który nie prosił o powstanie. I instynktownie odchodzi. Nie dlatego, że nie jesteś niesamowity, nie dlatego, że nie zasługujesz na miłość, ale dlatego, że potrzeba dusi to, co mogłoby narodzić się naturalnie. A oto niewygodna prawda, którą niewiele kobiet akceptuje natychmiast. To nie twoja wina. Nie zrobiłeś nic złego. Ten ruch nie dotyczy wady. Chodzi o dynamikę psychologiczną. Chodzi o to, jak działa ludzka nieświadomość. Carl Jung już o tym mówił, badając siłę zbiorowej nieświadomości i cienia. Kiedy wierzymy, że jesteśmy godni miłości tylko wtedy, gdy drugi nas wybiera, dajemy mu moc, która powinna być w nas. A kiedy dostarczamy tę moc, pęka niewidzialna gra pożądania. Pomyśl przez chwilę, ile razy poddałeś się za dużo, wierząc, że udowodnienie twojej wartości było kluczem do bycia kochanym. Ile nocy straciło sen, próbując rozszyfrować znaki, planując każdy szczegół, aby zdał sobie sprawę, ile chcesz. Ile razy się formował, zrezygnował z siebie, aby nie odszedł. I jak na ironię, właśnie w tych momentach odszedł. Paradoks miłości jest tutaj. Im więcej potrzebujesz, tym mniej chce zostać. Ale jest druga strona tego paradoksu, po stronie ece magiczne, ale można to również wyjaśnić głęboką psychologią. Kiedy trzymasz się własnego, kiedy twoja energia pochodzi z twojej wolności, twojej wewnętrznej obfitości, coś całkowicie się zmienia. Mężczyzna nie odczuwa już ciężaru braku. Odczuwa jasność swojej autonomii. I to ten blask budzi w nim głębokie pragnienie, chęć podejścia, uczestniczenia w swoim życiu, bycia częścią tej siły, którą emanuje. Fascynacja nie narodzi się z konieczności, ale obfitości. Nie zakochuje się, kiedy błagasz, zakochuje się, gdy się przepełniasz. Carl Jung powiedział, że to, co nie jest zintegrowane w USA, zostało zaprojektowane w drugim.
Oznacza to, że kiedy wierzysz, że możesz tylko znaleźć miłość do ciebie, ostatecznie rzutuje to brak mężczyzn, którzy pojawiają się na twojej drodze i czują to. Czują się, jakbyś prosił ich o wyleczenie rany, która nie należy do nich. Jest to niesprawiedliwe, choć niecelowe, ale kiedy zajrzysz do środka, kiedy zdecydujesz się wybrać, ta projekcja rozpuszcza się. Nie grasz już w ciężar swojej niekompletności. A teraz paradoksalnie stajesz się nieodparty. W tym miejscu tak wiele kobiet zgłasza to samo doświadczenie. Spędziły lata, próbując być dla kogoś wystarczającego, aż pewnego dnia zmęczeni po umu, prostu się poddali. Postanowili uwolnić się, dbać o siebie, żyć własnymi wyborami. I właśnie w tej chwili powrócił ten człowiek. Lub w niektórych przypadkach pojawił się nowy człowiek, całkowicie przyciągnięty do tej nowej energii. Nie dlatego, że grałeś w grę, nie dlatego, że postępowałeś w strategii, ale dlatego, że coś naprawdę zmieniło się w tobie. Przestałeś go potrzebować i stał się magnetyzmem. Teraz możesz się zastanawiać, jeśli jest to mechanizm psychologiczny, dlaczego wydaje się to tak niesprawiedliwe? Dlaczego mężczyźni zbliżają się tylko wtedy, gdy nie jesteś już dostępny, skoro w końcu nauczyłeś się wspierać siebie? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie głęboka. Ludzkie pragnienie nie narodzi się z braku, ale z fascynacji. A fascynacja istnieje tylko przed kimś, kto nie błaga, kto nie pyta, kto nie potrzebuje, ale kto wybiera. Pragnienie jest oświetlone w obliczu wolności. Dlatego kiedy zmienisz sposób, w jaki widzisz, kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie musisz iść za tym, aby być kochanym, cofasz grę. Moc przestaje być w jego rękach i wraca do ciebie. I ten ruch zmienia wszystko, nie tylko w związkach, ale w całym twoim życiu. Ponieważ prawdziwa miłość nie rodzi się z zależności, rodzi się z spotkania dwóch ludzi, którzy już wybrali indywidualnie, zanim się wybrali. I naprawdę chcę wiedzieć, czy przeżyłeś to doświadczenie. Już czuł, że im bardziej biegał, tym bardziej odszedł. Ale kiedy postanowił postawić się na pierwszym miejscu, uciekł? Jeśli tak, napisz tutaj w komentarzach „wybieram”. Piszę również, jeśli już żyłeś tym paradoksem miłości, ponieważ twoja historia może otworzyć oczy innych kobiet, które wciąż utknęły w tym cyklu. I nie zapomnij opuścić podobnego. Zasubskrybuj kanał i aktywować dzwonek, ponieważ każdy komentarz, każda interakcja pomaga tej treści, aby dotrzeć do większej liczby kobiet, które muszą go teraz usłyszeć. Razem tworzymy społeczność, która rozumie, że miłość nie zaczyna się od drugiej, zaczyna się w nas. Carl Jung powiedział, że nieprzytomna postrzega znacznie więcej niż pokazujemy na powierzchni. To stwierdzenie wydaje się nawet lustrem tego, co tak wiele kobiet czuje na swojej skórze.
które nie są w stanie wyjaśnić. Mężczyzna może się uśmiechnąć, może być obecny, może nawet powtarzać zwroty przywiązania, ale na najgłębszym poziomie oddaje coś, czego nie powiedziałeś, coś, co wibruje z ciebie, energia nieobecności lub energia obfitości. Kiedy miłość rodzi się z braku, generuje niemal niewidoczną wagę, cichą prośbę o wypełnienie pustki. I właśnie ta waga powoduje, że wielu mężczyzn ucieka, nawet bez zrozumienia. Dlaczego? Kiedy miłość rodzi się z obfitości, wręcz przeciwnie, staje się fascynacją, ponieważ nie pyta, nie ładuje, nie żegla. Zaprasza. Zaproszenia zawsze przyciągają więcej niż wymagania. W głębokiej psychologii Jung przypomina nam, że shadow to wszystko, co staramy się ukryć przed sobą, ale nieuchronnie ujawnia się w naszym zachowaniu i naszych relacjach. Często ten cień jest raną porzucenia, strachem przed wystarczającą ilością. Niepewność nie jest wybrana. I nawet jeśli spróbujesz ukryć, nawet jeśli się uśmiechniesz i powiesz, że jest w porządku, męska nieświadomość zdaje sobie sprawę. Czuje energię stojącą za tym, co pokazujesz. I właśnie tam dzieje się niedopasowanie. Bez względu na to, ile pięknych słów wypowiadasz, jeśli cień, który porusza się w środku, jest potrzebujący, ta wibracja w jakiś sposób do niego przychodzi. Ale istnieje inny aspekt, który zdaje sobie sprawę z niewielu kobiet. Ukrytym pragnieniem mężczyzn nie jest ratowanie nikogo. To powszechny błąd, wierząc, że człowiek poczuje się bardziej zakochany w poczuciu, że ty wisi od niego, by żyć. Prawda jest taka, że na najgłębszym poziomie ukrytym męskim pragnieniem jest podziwiać. Jest zaczarowany przed całą kobietą, która świeci nie dlatego, że go potrzebuje, ale dlatego, że znalazł się w sobie. Kiedy znajduje kobietę, która nie prosi o uratowanie, ale zaprasza go do dodania, rodzi się w nim nieodparte wzmocnienie chęci obecności. To tak, jakby coś w nim mówiło: ta kobieta mnie nie potrzebuje, ale decyduje się być ze mną i sprawia, że chce o nią walczyć. To pragnienie podziwu jest niewidzialnym silnikiem. Nie chodzi o doskonałość, nie chodzi o to, aby nigdy nie mieć słabości, ale o inny związek z twoimi ranami. Kiedy patrzysz na swój cień, kiedy zdecydujesz się rozpoznać części siebie, zanim spróbujesz ukryć, coś się zmienia. Ta integracja przynosi moc. I ta moc jest przez niego odczuwalna jako magnetyzm. Kobieta, która integruje jej cień, staje się bardziej autentyczna, bardziej cała, bardziej magnetyczna. Nie rzuca bólu na czyjeś ramiona, ale pokazuje odwagę, by ją rozpoznać. To budzi pewność siebie, szacunek i pożądanie.
Jung pokazuje nam również, że zbiorowa nieświadoma nosi standardy przekraczające pokolenia. Wiele kobiet odziedziczyło przekonanie, że byliby one doceniani tylko wtedy, gdy za bardzo się troszczyły, gdyby poświęcili się, pokazali mężczyznę, który chciał zostać wybrany. To ciche dziedzictwo wciąż kształtuje sposób, w jaki wielu się dziś odnosi. Ale kiedy zdecydujesz się na przełamanie tego cyklu, nie tylko przekształcasz swoje życie, ale także uwolnisz kolejne pokolenia tej niewidzialnej wagi. Jest to głęboka psychologia stosowana do miłości, zdając sobie sprawę, że standardy, które odsuwają cię od prawdziwej miłości, są nie tylko twoje, ale są częścią większej historii, którą można przepisać. I w tym momencie spotykają się cień i ukryte pragnienie. Kobiety cień, gdy jest ignorowany, przeraża, ale po oświetleniu zachwyca się. Męskie pragnienie, gdy widziane jest powierzchownie, wydaje się nieosiągalną tajemnicą, ale rozumiany przez soczewkę Junga okazuje się prosty. Nie szuka doskonałości, szuka prawdziwie, nie szuka kogoś do noszenia, szuka kogoś, kto podziwia. To najpiękniejszy paradoks. Kiedy nie prosisz o uratowanie, czuje się powołany do pozostania. Być może po usłyszeniu tego rozpoznajesz ten wzór w sobie. Być może zdaj sobie sprawę z tego, jak nieumyślnie rzutował swój cień w starych związkach. Być może zdaj sobie sprawę, jak, wierząc, że potrzebuje kogoś do ukończenia, odszedł dokładnie, kto chciał najbardziej blisko. Ale teraz możesz także zobaczyć drugą stronę. Możliwość zintegrowania tego cienia, wyglądania głębszego, wzbudzania energii, która nie porusza się, ale przyciąga. I naprawdę chcę, żebyś się tutaj podzielił. Czy zauważyłeś tę różnicę między pokazaniem braku a obfitością? Czy kiedykolwiek poczułeś, że kiedy naprawdę wybrałeś, kiedy przestałeś błagać, podszedł? Napisz w komentarzach wyrażenie „nie muszę, wybieram”. Będzie to jak zbiorowa mantra, stwierdzenie siły, które inne kobiety również będą czytać i rozpoznawać. A jeśli ta treść już otwiera oczy, zostaw swoje podobne, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, ponieważ z każdym nowym filmem dalej pogłębimy tę podróż. Właśnie zaczynamy ujawniać, w jaki sposób głęboka psychologia Carla Junga może przekształcić nie tylko twoje relacje, ale także jak siebie widzisz. Pomyśl teraz, spokojnie i szczerze, ile chwil swojego życia według ciebie musiałeś starać się być kochanym? Ile razy czułeś, że miłość przyszłaby tylko wtedy, gdyby coś udowodniłeś, gdybyś był bardziej cierpliwy, piękniejszy, bardziej zrozumienia, doskonalszy.
Być może nosiłeś pomysł, aby na to zasłużyć. Musiałeś kształtować to, czego chciał drugi, nawet jeśli miało to na celu stłumienie swojej esencji. Ile razy zaakceptowałeś mniej niż zasłużył na to, aby kogoś nie stracić? Ten cichy wysiłek, który tak wiele kobiet zna, jest dokładnie tym, co wymazuje wewnętrzne światło, zamieniając pasję w niepokój i pożądanie w strach. Co jeśli w rzeczywistości prawdziwa moc nie potrzebowała? To klucz, który wygląda prosto, ale wszystko zmienia. Ponieważ kiedy stawiasz się w pozycji tych, którzy potrzebują, zmniejszasz się, nie zdając sobie z tego sprawy. A kiedy wybierzesz, kiedy rozumiesz, że nie musisz nikogo udowodnić, masz miejsce siły. Miłość nie jest już polem bitwy i staje się miejscem spotkań. Istnieje ogromna różnica między miłością, ponieważ czujesz się kompletnie, i miłość, ponieważ musisz wypełnić pustkę. W pierwszym przypadku przyciągasz, w drugim odpychasz. Rozwińmy to wyraźnie. Kiedy nalegasz na potrzebę, kończy się to ciągłą czujnością, zawsze obawiając się przegranej. Każdy jego gest staje się oznaką ryzyka. Każda cisza staje się zagrożeniem. Każda nieobecność staje się dowodem odrzucenia. Ta dynamika jest wyczerpująca, ponieważ wkłada twoje szczęście w ręce i ktoś inny. Przestajesz żyć dla siebie i żyjesz, co druga będzie oferować lub nie będzie oferować. To jest ścieżka utraty siebie. Stopniowo odłączasz się od swojej esencji, woli, marzeń i ostatecznie wierzysz, że twoją jedyną misją jest wystarczy dla drugiego. To nie jest miłość, to uwięzienie. Teraz spójrz w drugą stronę. Wyobraź sobie, jakby to było wybrać najpierw. Wyobraź sobie, że twoja wartość nie jest akceptowana, ale w 1900 rozpoznawaniu siebie. Kiedy zajmujesz tę przestrzeń, dzieje się coś potężnego. Miłość przychodzi, aby cię szukać. Nie działa, ponieważ błagasz. Działa, ponieważ przepełnisz. To tak, jakby twoja energia powiedziała bez słowa: jestem cały. To niewidoczne przesłanie tworzy przyciąganie, fascynację, prawdziwe pragnienie. Mężczyzna nie zbliża się, ponieważ odczuwa litość, ale dlatego, że odczuwa szacunek i podziw. To jest transformacja, którą odczuwa tak wiele kobiet, kiedy w końcu przestają biegać. Cisza, która kiedyś wywołała strach, staje się przestrzenią do oddychania. Nieobecność, która kiedyś oznaczała odrzucenie, jest postrzegana jako wolność dla siebie. Zdajesz sobie sprawę, że nie potrzebujesz nikogo do potwierdzenia swojego istnienia, ponieważ już niesie z siebie to, co kiedyś szukałeś. I, paradoksalnie, właśnie w tej chwili pojawia się prawdziwa miłość. Nie miłość do braku, ale miłość do wyboru. Być może już przeżyłeś tę turę. Nadal możesz utknąć w pierwszym sensie, ale jedno Jest pewne, kiedy zdecydujesz się wybrać, gra zmienia się. Moc powraca do twoich dłoni, twoja obecność staje się magnetyzmem. I to ta energia przyciąga nie tylko mężczyzn, ale także możliwości, przyjaźnie, powiązania, które rezonują z ich nową wersją. Całe życie zaczyna się wyrównać, gdy przestajesz błagać i wspierać siebie. Teraz chcę, żebyś wykonał proste, ale głębokie ćwiczenie. Pamiętaj o konkretnym czasie, kiedy wierzyłeś, że musisz ciężko pracować, aby być kochanym. Pamiętaj o bólu, niepokoju, niepewności, którą odczuwasz. Weź głęboki oddech. Teraz wyobraź sobie, jakby to było, gdyby wybrałeś ten sam moment. Tak było, gdybym powiedział do siebie, nie potrzebuję tego, już jestem. Ta niewielka regulacja wewnętrzna całkowicie zmienia narrację. I chcę, żebyś podzielił się tym ze mną. Napisz w komentarzach, zawsze wybieram. Powtórz to zdanie jako zobowiązanie, przypomnienie dla siebie i sygnał dla wszystkich innych kobiet, które będą czytać. Ta wymiana tworzy zbiorową siłę, tworzy społeczność. A jeśli ta treść pomaga zobaczyć się innymi oczami, zostaw swoje podobne, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Każdy komentarz, każda interakcja pomaga temu przesłać docieranie do większej liczby kobiet, które, podobnie jak ty, zasługują na życie nie jako więzienie, ale jako spotkanie. Kobieta, która nie potrzebuje, jest ta, która przyciąga najbardziej. To zdanie na pierwszy rzut oka może wydawać się sprzeczne, ale utrzymuje w sobie przekształcającą moc. Kiedy rozumiesz, że nie potrzebujesz nikogo, kto czułby się w całości, gra miłości całkowicie się zmienia. Jego wzrok zmienia się. Sposób, w jaki podchodzi do zmian, nawet sposób, w jaki rozmawia z tobą, dostaje kolejny ton, ponieważ nie ma nic bardziej magnetycznego niż kobieta, która idzie bezpiecznie, która zna wartość, którą nosi, która nie zmniejsza się do możliwości odrzucenia. Ta postawa nie jest arogancją, a nie chłodem, a nie obojętnością. To jest wybór. Świadomość, że twoje szczęście nie ma w rękach niczyich, ale siebie. Pomyśl o tym, ile razy widziałeś, jak błagasz w ciszy o uznanie? Ile razy próbował stać się niezbędnym dla człowieka, który wierzy, że jeśli zdał sobie sprawę, że go potrzebujesz, czy będzie? A wynik był wręcz przeciwnie. Odszedł. To się nie stało, ponieważ nie wystarczyłeś, ale ponieważ jego nieświadomość zdała sobie sprawę z tego, co przewidywałeś. Kiedy pokazujesz, że go potrzebujesz, jest to obowiązek. Kiedy pokazujesz, że wybierzesz, czuje pragnienie. Istnieje różnica otchłani między tymi dwoma ruchami. Potrzeba generuje ciśnienie, wybór generuje podziw. I najciekawsze, kiedy przestajesz błagać o uwagę, twoja wewnętrzna przestrzeń otwiera się na coś większego.
Zaczynasz czuć, że nie musisz się kwestionować, nie musisz błagać, nie musisz się zmniejszać. Zdajesz sobie sprawę, że prawdziwa miłość nie polega na przekonaniu nikogo, ale o dzielenie się tym, co już w tobie istnieje. Kobieta, która nie potrzebuje, jest ta, która przyciąga najwięcej, ponieważ ona prosi tylko o szacunek, nie wymaga dowodu, braku odpowiedzi siły, jest po prostu. I właśnie ta obecność tworzy nieodparte pole magnetyczne. Być może zastanawiasz się, jak zastosować to do swojego życia, jak przekształcić to zdanie w codzienną praktykę. Odpowiedź polega na prostym akcie wyboru. Za każdym razem, gdy stawiasz się na pierwszym miejscu, za każdym razem, gdy odmawiasz czegoś, co szkodzi twojej esencji, za każdym razem, gdy rozpoznajesz własną wartość, nie oczekując, że ktoś potwierdzi, wzmacniasz to pole. W tym ruchu ludzie postrzegają różnicę. Nie znajdują w tobie desperackiej kobiety, aby być kochaną, ale ktoś, kto już kocha. I to właśnie budzi w nich chęć pozostania. Chcę, żebyś teraz poczuł tę moc. Chcę, żebyś napisał tutaj w komentarzach: wybieram. Napisz jako oświadczenie, jako zobowiązanie, jako znak towarowy nowej wersji. Za każdym razem, gdy powtarzasz to zdanie, wzmocni się ono w tobie. A kiedy czytają inne kobiety, poczują również tę zbiorową siłę, którą tu budujemy. To jest początek plemienia, społeczności, która rozumie, że miłość nie zaczyna się na zewnątrz, ale w środku. A jeśli ta wiadomość rezonowała na ciebie, jeśli grałeś w punkty, których możesz nawet nie mieć odwagi, proszę, proszę o zostawienie podobnego. Zasubskrybuj kanał i aktywowanie dzwonu. To nie tylko gest wsparcia, to sposób, aby treść dotarła do tysięcy innych kobiet, które wciąż utknęły w braku cyklu łaski, wierząc, że należy je spowolnić, aby być kochanym. Podczas interakcji algorytm rozumie, że to przesłanie jest ważne i razem możemy stworzyć ruch uzdrawiania i sumienia. I nie zapomnij, dopiero zaczynamy. Jeśli dotarłeś tutaj, do końca filmu, pokazuje, że naprawdę jesteś zaangażowany w swoją transformację. Chcę więc zapytać Cię o coś wyjątkowego. Jesteś teraz subskrybowany do kanału, ponieważ każda nowa treść dalej pogłębi tę podróż samego znaczenia, samozadowolenia i głębokiej psychologii. Ciesz się i zostaw swoje, ponieważ to on sprawia, że YouTube rozumie, że to przesłanie musi dotrzeć do innych kobiet, które podobnie jak ty, zasługują również na życie zdrowszych i bardziej prawdziwych związków. A ponieważ zostałeś ze mną do końca, chcę, abyś skomentował poniżej zdanie: wybieram siebie do końca. To będzie nasze tajne hasło, którego kodeks był stanowczy do ostatnich sekund. Z przyjemnością zobaczę, kto naprawdę jest ze mną z ciałem i duszą na tym spacerze. I jeszcze nie odchodzi, ponieważ po lewej stronie ekranu pojawia się już następne wideo.
W którym ujawnię jeszcze głębsze tajemnice dotyczące niewidzialnych ran, które kształtują ich wybory miłosne. Kliknij go teraz i kontynuuj tę podróż ze mną.